Cześć, tu Marek. Zapewne zapytasz, Marek, co tak wytwornie? Stać cię? No jacha, bo to nie moje. I ciebie też może nie stać, ale można marzyć. Sponsor kanału ma dla was wyjątkową ofertę. Załóż konto z linku w opisie, postaw kupon za całe 25 zł na to, że Robert Lewandowski przybije piątkę z kimkolwiek w trakcie transmisji telewizyjnej w meczu Polska Czechy. Nieważne z kim, nieważne też czy przed spotkaniem, czy w trakcie, czy po końcowym gwizdku. No chyba tyle to on umie, co? Jeśli to zrobi, to otrzymasz freebet w wysokości 200 zł. Pamiętaj, link jest w opisie. Ciuła jak Mareczek, ale trochę wytworniej. Panie Joe. Tak, boss? Jak tam stan? Właściwie już wszyscy są. Brakuje tylko jeszcze tych, co w nocy dowołaliśmy. Kogo? No, Puchacz, Łęgowski i Struski. Probierz ich powołał? No, taką dostałem karteczkę. Po co ich Probierz powołał? No niby w miejsce kontuzjowanych. Ciężko stwierdzić, ale brzmią legitnie. Trudno, niech będzie. Probierz jakoś to wytłumaczy. Sebaldek gdzie? Chodzi po pokojach, rozmawia z piłkarzami.
<laughs> Hej, Janek! Cześć, Sebaldek. No kurda, Janek, normalnie fajnie, że wróciłeś. No też się cieszę. Kurda, fajnie, grasz tym Southampton. Jest forma, jest dobre samopoczucie. <laughs> Dobre? Dobre. <laughs> No to kurda, normalnie się może <laughs> zmienić po zgrupowaniu. <laughs> Cześć, Patryk.
Dzień dobry, panie Mila.
<laughs> Kurda, normalnie jest szacunek.
Oczywiście.
No, dobrze, kurda, wychowany.
Wiadomo.
Jak normalnie zdrowie?
Lepiej, dziękuję. Grałem ostatnio cały mecz.
A kurda, gdzie ty grasz?
W Spal.
Gdzie?
Spal.
Spał?
Spal w Serie C.
Coś jak kurda normalnie Wisła Puławy?
Jaka Wisła?
Jakie Spal? Kurna, normalnie.
Dobrze, Sebaldek dba o atmosferę. Niezastąpiony.
Panie selekcjonerze, melduję, że bramkarze są już na miejscu.
Probierz ma tylko jedno pytanie. A ja z 20.
Co jest?
Jak tam relacje pomiędzy Skorupskim a Lewandowskim?
Wspaniałe, pełne zrozumienie.
Lewandowski.
Skorupski. Kłamczuszek.
Staruszek.
Szaraczek.
Drewniaczek.
Oszukaniec.
Dwuba to taniec.
Ke fubata.
Baczata.
Świetna atmosfera jest.
Uff, już się bałem.
Profesjonaliści.
Wspaniale. Probierz ma na czym budować. Ta?
Prodiż?
Prezes?
Jestem u siebie.
Brawo.
Jest ze mną Marek.
Nic nowego.
Marek, jak to ma w swoim służalczo-donosicielskim zwyczaju, poinformował mnie, że podobno jakiś członek rodziny polubił na Twitterze.
Na X-ie.
Gdzie?
X-ie.
A, że ktoś polubił od siebie jakiś post, w którym podobno wypowiadano się bardzo niepochlebnie na temat mojej osoby.
Jaki post? Probierz nie wie.
Marek, co to był za post?
Stulejka napisał, cytuję: ten Probierz to od razu zabrał się za robotę, nie to co ten leniwy diskopolowiec z Białegostoku.
No, sam słyszy.
Probierz myśli, że to nie o prezesie. Pod tym był hashtag Kulesza won.
A, no i podobno ktoś z twojej rodziny polubił ten wpis.
No i?
No i?
No i co teraz?
Teraz będę musiał zwolnić kogoś z księgowości.
Probierz ma wyjebane na księgowość. Probierz zawsze kupował jak leci.
To będę musiał zwolnić matkę Marka z posady.
Co? Okej, ale to, Probierza to. Ale nie można.
Marek, wiesz, że ja mogę tak zrobić. To się nazywa borkowanie.
Mojej mamy nie ma.
A gdzie jest?
Nie żyje.
Prodiż? Nie było tematu.
Borkowanie? A tak, to nowy taki trend jest. Trend? Zwalnia się mamę kolegi za to, że polubiła czyjś post.
Jest trening, czyli to, co widzowie lubią najbardziej oglądać. O tak, podawajcie sobie tą piłkę. O tak, super podajecie ją sobie. Wow, super, super vlog.
Patrz, jak strzelam.
Wow, widziałem.
Widziałeś? Super?
Super strzał, super vlog. A ty?
Co ja?
A ty to kto?
Ja jestem Struski.
Co? Z Ruski?
Struski.
Z Ruski?
Karol Struski.
Skąd?
Aris Limassol. Z Cypru.
Z Ruski z Cypru?
Tak.
Kurwa, peda spala z Ruski z Cypru. Co tu się dzieje? Super vlog.
Panowie, mecz z Czechami.
Mecz o wszystko?
Ciężko powiedzieć.
Mecz o honor?
Też ciężko powiedzieć.
Innych meczy to ja nie znam.
Innych to my nie gramy.
Panowie, najważniejsze pierwsze 3 minuty. Jeśli nie ustawimy się i nie wypniemy dwunastnicy w ich kierunku, jak to było poprzednio, powinno być dobrze.
<laughs> Kurna, normalnie ja grałem mój ostatni mecz w reprezentacji z Czechami. To tak jak Wojtek, jak mnie wkurwicie, to tak będzie.
Panowie, taktyka jest prosta. Nazywa się no nareszcie.
Fajne. No, kurna, prosta normalnie.
Zieliński ma piłkę, podaje do Lewandowskiego, tam mu odskakuje.
Normalka.
Bez obaw, dobiega do niej Świderski. Świderski strzela, gol!
No nareszcie.
Widzę, że szybko załapaliście.
Profidna.
Panowie, Probierz wie, że potraficie. No chyba, że nie potraficie. Wszyscy za jednego, a jeden do chuja.
Dokładnie.
Lewy, nasz kapitanie.
Hehehe.
Osobowość.
Podajmy sobie rękę. Zbijmy sobie piątkę.
Senior Prodige.
Nie z Probierzem, z nim.
Skorupski, Kłamksusek.
Baciata.
Nie, to pojebane.
To trzeba zaorać.